Po dotarciu do Auschwitz pan Marian był zmuszony wyskakiwać z pociągu. Mówił, że osoby mniej sprawne, którym się to nie udawało, po upadku były dobijane kolbami. Transport ludzi do obozu był ogromny. Przed przekroczeniem bram ustawiano wszystkich w kolumny. Pan Marian na darmo próbował obmyślić plan ucieczki. Był strzeżony przez esesmanów. Po przekroczeniu ogrodzenia obozu koncentracyjnego pierwsze co poczuł to kawa. Później jednak zorientował się, że nie była ona przeznaczona dla więźniów, a dla ich oprawców. Zesłańcy nie dostawali prawie nic. Pan Marian Marczak nie wiedział, co dzieje się u jego rodziny. Po aresztowaniu placówkę konspiracyjną przeniesiono, a jej dowództwo zmieniło się. Obawiano się, że pan Marian pod wpływem męki na przesłuchaniach może kogoś wydać. W papierach pana Mariana zapisano, że ma on przejść obóz wychowawczy. Tak się jednak nie stało. Został on wystrzyżony, a jego ubrania zamieniono. W nocy z dwunastego na trzynastego marca chłopiec został wywieziony w transporcie do Gross-Rosen, liczącym około siedemset osób. Wagony były przepełnione, nie można było się ruszyć. Po dotarciu do miejsca docelowego więźniów czekała wędrówka do obozu. Ku zdziwieniu pana Mariana to nie esesmani znęcali się nad jeńcami, a wyszkoleni do tego inni więźniowie, pełniący funkcje obozowe. Po meldunku przetransportowanych nadeszła czas na kąpiel. Po niej do młodego Mariana podszedł inny zesłaniec, lekarz z Podhala Józef Żegleń. Zapytał go, kiedy został tak dotkliwie pobity, do tego stopnia, że krew wciąż się sączyła. Pan Marian odpowiedział mu, że minęły dwa tygodnie. Mężczyzna postanowił, że pomoże chłopcu i postara się zabrać go do szpitala. Poprosił innego więźnia, aby ten dopisał panu Marianowi zawód ślusarza. Dzięki temu wówczas prawie czternastoletni pan Marian został przyjęty na rewir, gdzie przez około sześć tygodni leczono jego rany. Po tym okresie doszło do zbiórki, w czasie której ogłoszono kolejny transport, na którego liście znalazł się pan Marian. Chłopiec nie wiedział, czy trafi w miejsce lepsze czy gorsze niż Gross-Rosen. Ten obóz był bardzo ciężki, gdyż opierał się na katorżniczej pracy w kamieniołomach, z których mało kto zdołał wychodzić o własnych siłach.
Była fabryka stara, coś maszyny jakieś robiono, a to były maszyny jakieś papierowe i tam jeszcze jakieś sztance, coś takiego. No i właściwie Posterunki wojskowe w hełmach, wojsko Wehrmachtu, nie S S. O cholera. No to mówię, coś, to będzie coś luźniej. Już nie S S-mani, tylko wojsko Wehrmachtu. To coś będzie to trochę lepiej. Ale to będzie coś związane, gdzieś tak, tak, tak podejrzewałem. Mówię, na pewno coś zbrojeniówka. No i bo widać, bo po tych fortecach, to od ziemi tak na półtora metra, gdzieś metr dwadzieścia, kopuła i karabin maszynowy w środku i strażnik tam był, żołnierz Wehrmachtu pilnował całego obszaru. Kto coś tego, to z karabinu serię i zabijał. Były przypadki, bo kobiety się poruszały, Rosjanki, tam dużo było niewolników z kobiet i Rosjan, Polacy byli, Francuzi, no, różnej narodowości, nawet żołnierze, jeńcy, przeważnie z jeńców, tak. No to e, kiedy wysiadłem i weszłem przez bramę, no barak stał, więc do baraku nas wprowadzono. No, dosyć jak jeden barak, to mówię, cholera, to będzie dobrze. No i tam już byli więźniowie, oczywiście. I to, to w tym, do tego baraku, co ja byłem przydzielony, to już byli więźniowie, ale przywiezieni z Berlina. Z Berlina, tak. No i to byli profesorowie, Żydzi. I to sama śmietanka z tytułami profesorów, lekarzy. To sama śmietanka byś była. No i właściwie żadnej, żaden nie chciał funkcji wziąć e, jako obozowa, obozowego. Każdy chciał być więźniem, z tym, że politycznym, bo czerwonym miał winkiel, ale, ale nie to, że chciał być y, jakimś sługusem y, dla esesmanów. Więc unikali tego nawet. No i tu trafiłem do, do transportu.
Pan Marian został przydzielony do przenoszenia ciężkich worków i pustaków z transportu. Jako dziecko nie był w stanie unieść tak ciężkich rzeczy, więc gdy upadał, obozowy przychodził i bił go za to, że dziecko niszczy cement. Inni więźniowie, zauważywszy to, ostrzegli obozowego, aby ten nie starał się przypodobać nazistom, wyżywając się na dziecku.
Kolejnym wspomnieniem pana Mariana jest moment budowy wielkich hal. Pamięta on dwóch cywilów, inżynierów, którzy budowali ogromne hale dla przemysłu zbrojeniowego. Każdy podejrzewał, co jest budowane, ale nikt nie dostał informacji na ten temat. Wszystko było objęte tajemnicą. Nie można było nawet za długo patrzeć na to miejsce. Następnie z transportu przenieśli pana Mariana do zgrzewania. Przy tej pracy był bardzo duży hałas. Więźniowie nie mogli mieć nauszników. Tylko robotnicy niemieccy je dostawali. Panu Marczakowi od zbyt głośnych dźwięków popękały bębenki w uszach. Niemcy bali się więźniów. Uważali, że mają oni wszy i inne choroby. Dlatego nikt nie pomógł zranionemu Polakowi. Pan Marian dziennie w pracy przebywał dwanaście godzin. Po pracy robotnicy byli odprowadzani do baraków i dopiero tam dostawali zupę. Mała porcja zupy i jeden kawałek chleba miały służyć jako wyżywienie przez cały dzień. Jeśli ktoś przychodził do pracy na noc, dostawał dodatkową porcję zupy, którą nazywano kolaż, oraz mógł dostać kawę. Fusy z kawy często służyły jako dodatkowe pożywienie. Niemcy nie mogli patrzeć na stan pana Mariana, dlatego w końcu zdecydowali, że zaprowadzą go do laboratorium. Na początku lekarz nie chciał przyjąć młodego chłopca. Dopiero po kilku dniach Niemcy zawieźli go do miasta, w którym mieszkał medyk, i wtedy pan Marczak został opatrzony. Lecz nic to nie pomogło. Przez całe życie pan Marian pozostał głuchy. Chłopca w dotychczasowej pracy zastąpiono, więc został on wysłany do spawacza. Jego zadaniem było obrabianie na szlifierce detali. Następnie detale były wysyłane do kontroli. Jeśli kontrola cztery razy uznała, że coś jest nie tak, uważane to było za sabotaż. Pan Marian przychodził najczęściej na nocne zmiany. Mógł wtedy dożywić się fusami z kawy oraz dodatkową zupą. Często podchodząc do tak zwanego koryta, widział, jak szczury wyjadają jedzenie. Bardzo ostrożnym, ponieważ gryzonie przy gwałtownym ruchu skakały na chłopca. Miejsca pracy były pełne olbrzymich szczurów. W soboty odbywały się tak zwane pokazówki. Więźniowie zbierani byli na placu przy szubienicy. Wybierano kilku z nich i właśnie tam wieszano na oczach innych. Pan Marian pewnego razu trafił na innego Niemca. Był on milszy i nawet dawał mu chleb, sałatkę lub ziemniaka po kryjomu. Albo zostawiał jedzenie w swojej szafce, a gdy chłopiec przychodził do pracy na noc, mógł to zjadać.
No i później na jesień nas, dla nas wybudowano barak, ale już nie na terenie fabryki, tylko poza miastem. No i właściwie Takie życie to obozowe się wiodło do dwudziestego piątego listopada. To była sobota, słońce dosyć, a mróz taki siarczysty był i była to łaźnia miejska. A tam nie wiedziałem, że tam były domy, szpitale były. To było sanatorium wojska niemieckiego z frontu przywożono bez rąk, o, amputowane mieli ręce, a to nogi, zupełnie bez, jedni bez, zupełnie bez nóg, yy, także odmrożone miały być tego, to amputowano im, także byli bez nóg, nie jedni bez, bez rąk, bez dłoni, bez uszu, yy, no i tak dalej. Ale i tam właśnie nas, więźniów, doprowadzono do tej łaźni. Kazali, kazali nam się rozebrać, no i tą odzież naszą na haki, na tych wózkach, które były, to trzeba było zawiesić tą odzież, tą bluzę, spodnie i tak dalej. I oni sypali proszkiem azotoksu na tą odzież i to szło do komory parowej, do pomieszczeń komorowych, takich, gdzie para, tą parą dobijano, zabijano te, te właśnie te insekty. No i tutaj, a myśmy byli poddani do kąpieli. Kąpiel odbyła się w sumie gdzieś w granicach do dziesięć do piętnastu minut. Po wyjściu z kąpieli mokre, na powietrze, na powietrze, żeby to było gdzieś zadaszone, czy gdzieś jakaś szopa, nie, nic, tylko bezpośrednio na dwór. Tylko że były miejsca, gdzie były takie skrat, kraty były położone na ziemi, że można było na tych kratach nawet stanąć drewnianych, to już było coś. Ale w moim przypadku ja trafiłem akurat na ziemię. I nas tam było, o, przeszło około jakieś sto osób, może więcej, gdzieś około sto dwadzieścia, gdzieś tak nas mogło być. Staliśmy na ziemi, a reszta stała na, właśnie na tych kratach drewnianych. No i, i oni mieli dobrze, bo nie odczuli tego zimna od stopy, No i nie przylepili się do ziemi. Ja natomiast mokry od razu się przylepiłem do ziemi, bo ziemia była zmarznięta, nie wiadomo jak głęboko, i szklista była, to się od razu przylepiłem, ale to się już nie można, nie, nie, można, nie mogłem się oderwać od ziemi. To z piłą przychodzili i nogi ucinali. No, tak więzień. No, ucinano nogi po, powyżej kolan. No i właściwie ja uprosiłem, a płakałem, strasznie prosiłem, mówię, tylko dajcie mi możliwość, mówię, i zostawcie mi moje nogi. Ja, a jeszcze miałem to, że pudełko ktoś rzucił z, z papierosów, e, tam żołnierze czy, czy kuracjusze, leżało pudełko od papierosów. No i ja te tekturowe wziąłem sobie nieznacznie, stałem na baczność, przyciągłem sobie nogą, stopą i, i wziąłem z nogi na nogę, bo to przydeptałem i wstałem na tym pudełku z nogi na nogę, tak stawałem i, i trzymałem tą nogę na nodze, na stopie, że ta mi zmarzła, no to wstawiałem znowu drugą stopę i tak tego lewa noga była mniej w użyciu, więc była na wierzchu, nie tyle była zmarznięta, co, co prawa. Ale uprosiłem, uprosiłem, żeby mnie, żeby mnie zostawili. Bo miałem to krążenie jeszcze, ta noga jeszcze była żywa, więc zmarznięta. No i była ta nadzieja, rokowało to, że może wróci życie. No i właściwie to trwało gdzieś do dwóch godzin. Wydano nam tą odzież, ubraliśmy się, no i tym marszem, a tych, których mieli amputowane nogi, wzięli na wózki i akumulacyjne i przyczepy i zawieziono do szpitala, do baraku, tam do lagru. Położono tych ludzi na łóżkach, no i płacz, wielki lament tego, i tylko krzyk i lamenty, cholera, pro, no i prosili, żeby ich dobić. No oczywiście, no ja o tyle miałem, że e, e, przynosili mi cegły, grzali i, i owijali mi w koc i, i tego, i tak grzałem stopy, te nogi na tych cegłach. Ta lewa noga wróciła do życia, prawa nie. Po dzień dzisiejszy mam te rany.
dwudziestego szóstego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku w obozie Gross-Rosen został wydany rozkaz, iż więźniowie mają zostać ewakuowani w głąb Niemiec. Miało to związek z pochodem Armii Czerwonej oraz przesunięciem frontu. Pan Marian podkreśla, iż Niemcy bardzo bali się Rosjan. Woleli oni oddawać się w niewolę Amerykanom lub Brytyjczykom. czternastego lutego Armia Czerwona wkroczyła na teren obozu, lecz pan Marczak jako więzień został ewakuowany do obozu Sachsenhausen, do którego przybył z innymi więźniami ósmego lutego. Został przydzielony do bloku sześćdziesiątego trzeciego. Znajdował się on niedaleko lasku. Panu Marczakowi nieraz przyszło na myśl, żeby uciec, ale wiedział, że byłoby to zbyt ryzykowne. Blok, w którym przebywał chłopiec, był wyjątkowo przepełniony ludźmi. Gdy przyszedł pan Marczak, wszyscy pytali, jakim transportem przybył oraz skąd pochodzi. Okazało się, że był tam mężczyzna, który również pochodził z Bełchatowa. Był to piękny moment w życiu pana Mariana, ponieważ tą drugą osobą z Bełchatowa był jego tata. Ten dzień był najszczęśliwszym dniem. Pan Marczak odzyskał wtedy ojca. Tata pana Mariana jednak czekał już tylko na śmierć. Był wychudzony i wycieńczony pobytem w obozie. trzynastego lub czternastego lutego tata pana Mariana został przewieziony do obozu Bergen-Belsen, gdzie razem z innymi więźniami miał zostać zabity. Obóz ten bowiem był przeznaczony dla więźniów u kresu życia i miał na celu doprowadzić ich do śmierci. dwudziestego ósmego marca tata pana Marczaka w wieku czterdziestu trzech lat zmarł, o czym sam pan Marian dowiedział się w późniejszym czasie od swojego kolegi. dwudziestego trzeciego kwietnia komendant obozu Sachsenhausen decyduje o ewakuacji więźniów w grupach po pięćset osób. Od tego dnia aż do końca kwietnia pan Marian znajdował się w drodze do innego obozu. W drodze tej więźniom najbardziej doskwierał głód. Pan Marian opisuje sytuacje, w których zmuszony był jeść korę z drzew czy robaki znalezione w ściółce leśnej. Opisuje również, jak jeden z jego współwięźniów wyrywał z ciała zmarłego wątrobę i dzielił się nią z innymi. Mimo wstrętu i obrzydzenia każdy zjadł swój kawałek, aby tylko zaspokoić głód i przetrwać. Po długiej i męczącej drodze pan Marian dociera do kolejnego obozu, w którym już znajdowało się około trzydziestu tysięcy osób. Więźniowie ci, z rozkazu Heinricha Himmlera, mieli zostać potopieni w pobliskim jeziorze. drugiego maja nastąpiło wyzwolenie tego obozu przez Anglików i Rosjan. W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pan Marian wrócił do domu i do rodziny.